Czy Julia przejęła mój pokój, czy to ja przesadzam? Od zawsze byłem blisko z moim bratem, ale ostatnio czuję, że coś się zmienia. Mieszkamy razem, a jego dziewczyna, Julia, przeprowadziła się do nas na stałe. Na początku byłem otwarty, myślałem, że będzie świetnie mieć kogoś dodatkowego w naszym małym gniazdku, jednak z każdym dniem zaczynam odczuwać, że Julia ma coraz większe wpływy w naszym domu. Pewnego wieczoru, kiedy wróciłem do domu po długim dniu w pracy, zobaczyłem, że w moim pokoju panuje chaos. Julia przestawiła meble, a na moim biurku leżały jej rzeczy. Co się stało? Zapytałem z zaskoczeniem. A, to tylko mały remont. Mój brat powiedział, że tak będzie lepiej, odpowiedziała, jakby to była najnormalniejsza rzecz na świecie. Czułem, jak narasta we mnie frustracja. Ale to jest mój pokój, Julia. Nie możesz po prostu wprowadzać zmian bez pytania, wybuchłem. Rozumiem, ale przecież my teraz mieszkamy razem. Musisz się przyzwyczaić, odpowiedziała z nonszalancją. Czułem się zignorowany i bezsilny, co nigdy wcześniej nie zdarzyło się w naszej relacji. Po tej kłótni brata unikał mnie, a ja nie wiedziałem, czy to ja przesadzam. Czy to ja jestem tym złym?